Elo, z tej strony Leon i dzisiaj, uwaga, uwaga, pierwszy filmik na tym kanale. Zagramy sobie w Ukraść Brainrota, czyli Steal the Brainrot. Chyba była jakaś aktualizacja, ja o niej nie wiem. I to y, chyba... Tak, ja już grałem w tą grę, tylko że bardzo dawno. Tak mało... Dobra. Bardzo długo mnie nie było w tej gierce, więc zaczynamy gierkę. Tylko na czym to polega? Aha, że kupujesz brainroty. Ktoś ukradł. Pur baloni liloni. Zablokuj bazę? A po co? Niezły hajsik mi zarabiają. Hmm. O, sklep. A tutaj coś fajnego. Świni to bum bum bino, no, który już został ukra... Aha. No to niezłe te przed... Uuu! Really, really, rilla. Ty debil. Nie! Ty deben! Ty deben! No to... Pur baloni lunino. Dobra, mam jeszcze tam trochę pieniędzy. E? Hmm, nawet fajnie się gra. O! Rhino Tostarino. Biegniemy! Rhino Tostarino. A ile on jest wart? Nie! Zarabia dwa... Widzowie, to kompletnie prawie początek odcinka, a my już mamy takiego dobrego. Sigmę. Dobra. A, słabo zarabia. Pr, pr, patapim? Co to? Nie! O nie! Czemu nie mogę być szybszy?
No, zablok... <gasps> On mi chciał ukraść? To mój Rhino Tosterino. Teraz se pozwiedzam jeszcze. U! <gasps> Mam sto tysięcy! E, tam jest gro... Glorbo, Frutto Drillo. O nie, nie stać mnie. Serio, chłopie? Chcesz ze mną zadzierać? Wi- Widzowie, że tacy lamusi się do mnie chcą włamać. To dopiero. No, wywalaj z mojej bazy. Hmm, a jak się robi rebirfa? Tung, tung, tung sahur? A co to tung, tung, tung sahur? I tripi tropi. O, jest jakiś tung, tung, tung sahur. Jakieś jeszcze tripi tropi. Ile hajsu? Odrodzenie. Jeden milion? Hmm, tripi tropi. Troppa tripa. Tripinelli tropinella. Tripi tropi. Troppa trippa. Tripinelli tropinella. Uwaga. E, tylko minuta? No i gdzie ten tripi tropi? Hmm? Ło! Ale fajne. Ale będzie zarąbiście, dobra. No i gdzie ten tri... O, tak wygląda tripi tropi. Ej, jest tripi tropi. No przecież go kupiłem. O, tripi tropi. Świni to bom bombino bobrito bandito. Ty, jak mi zaraz to kupisz. <gasps> E! Bo mi się nie zablokowała baza. O! Mam Trippi Troppi. Teraz podobno potrzebuję jednego miliona. Oj, żeby zrobić rebirfa. A to się opłaca w ogóle? Dobra. Który jest gorszy? Na pewno Really, Rally, Lali, La. Bobrito Bandito. Biorę. O, za osiemnaście minut. Co można? U, tralalero, tralala. Szczęście serwera. jeden milion, sto tysięcy, dwadzieścia tysięcy i jakaś łapka. Aha, dobra, no to fajne. Fa Fawarty. Donaty. Co tak mało? Więcej mi tu zarabiać. A co mi to da w ogóle ten rebirth? pięć gotówki. Mnożnik jakiś. dziesięć sekund czasu do tego? O! Ster przyjaciółmi? Odbloku... Odblokuj. Żelazna łapka? Uuu, ja to znam, to mój brat pokazywał. Który ma chyba jakiś mnożnik razy dziesięć? No, nie, chyba siedem. I miał trzecie piętro. Hmm, słabe tu brainroty są. Dobra. Brakuje mi tylko tak mało. Czemu nie mam mnożnika razy jeden i pół? Nie no, to głupie jest. Co tutaj piszą? Wow, coś ciekawego. Aha. Golden Trippi Troppi. Podobno też się to liczy. O! No i co, liczy się? Liczy się! Ale farcik. Teraz będę mógł więcej zarabiać. A jak będzie tutaj Golden Tung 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 Sahur? Może to tak w nieskończoność będzie działać, że będę robić jeden rebirth i drugi rebirth tylko tym.
Jo, ale to będzie fajnie. E, dobra. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zbieramy hajs. Aha, dobra, no to jeszcze sobie zaczekamy. O, teraz możemy zaczekać tyle. <gasps> Golden Tung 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 Sahur. No. I teraz o wiele lepiej. Prim, prim, prandi do kombi donkikus. Pr, pr, pada, pim, pr, pr. Dobra, zbieramy. Jeden, dwa, trzy. Jest! Milion. No i trzy, dwa, jeden. Hehe. Gdzie moje brainroty? O! Mam jeden i pół mnożnik. Ale fajnie. Dobra, a co teraz? Hmm, dobra. Trzy miliony. Boneka Ambalabu pr, pr, patapim. Dobra, trzy miliony się zbierze. Tylko teraz najważniejsze, czy będzie siedemdziesiąt minut, czyli minuta jest. Pr, pr, patapim. Co było? Jakaś boneka z Ambalas? <laughs> Boneka Ambalabu? Ale tak na wypadek se kupię coś jeszcze innego. I to będzie Bubrito Bandito? Albo nie, ten. Fafadu Fello. Nie mam boneki. U, tutaj coś jest. Trippi troppi fafadu fello. Bombardiro croco. Mm. Bale... Ile kosztuje balerina? Omega, a ile zarabia? I co to? Uuu, muszę go mieć, muszę go mieć. To przecież bym sobie na U S G się zapisał.
Purbaloni. Hmm. Ja bym sobie wziął... O. <gasps> Nie, oktopusini, mara mara gam, dym, mara magum. Uuu, balerina cappuccino. Mi, mi, mi. Ej! Balerina cappuccina. Balerina, balerina. Ta, Bambik się wprowadził. U! Hmm? Jaki za dwa miliony? Aha, dobra, to ja wiem, co muszę zrobić. Mój brat tego mnie nauczył, jak grałem. Truminero Trulicina, Lava Saturno Saturnita. U, legenda. Muszę go mieć. Szympansini, dralala, rylili, ralalila. No nie, znowu mi nie wychodzi. Za jedenaście minut jakieś... O, Boneka! Bonika Ambala. Damn! Damn! Jej, mam Boneka! Pierwsza rzeczy do mojej kolekcji. No i to mi się podoba, jak na pierwszy odcinek. Może jutro będzie Grow a Garden? Nie, Grow a Garden nie będzie. Albo może jeszcze dzisiaj, bo może się zdarzyć, że kiedyś zro- zrobimy na dwa, dwieście subów, że będę mieć udostępnioną kamerkę i to, co bardzo dużo ludzi podobno lubi, czyli robienie wydruków trzy D. Tak, będę, kupię sobie drukarkę trzy D, może za trzy tygodnie będę mieć. Hehe. Stać mnie idealnie, ale muszą mi się rodzice zgodzić, co za manka. Ło! Bombikus! Srondikus? Na chwilę, zobaczmy, co to za no jest tutaj. Aha, dziesięć kafli. No to nieźle. Wow. Obrażacie ludzi. No i co, mogę? Nie.
Truninero Trulicina. Lava Saturno Saturnita. Glorbo Fruto Drillo. O, tutaj jakiś menel. Pewnie od, na obiad, obiad sobie poszedł. Ale dobrze, że mu to okradłem. Dobra. Jakie auto pupi kupi? O, Purbaloni Liloni. Nie stać mnie. <gasps> Ale szybko. Mam za małe głosy. E, chyba mnie nie słychać przez to. No, chyba teraz mnie słychać. Ja nie mogę. Gdzie Burbaloni Liloni? Nie! Mój Burbaloni Liloni. Mam to powojanie normalnie. Bananini dolfenini.
Nubini Pizzanini.
Nubini Pizzanini? Ten nubek, którego wcale nie użyłem na... O! Szympansini tralalari lilira lila lila. To mój! E, to mój! To moje! To, to, to bello!
Chimpanzini Bananini.
Masz tym gównem, co nie wiem, co to jest. No co to robi? No, pszczoły są jakieś. Ha, dabem, dabem. Auć. O nie, to moje baza, szybko. Szef Kraprata Babra? No dobra. trzydzieści tysięcy. Szef Traprata Brabra.
Fluri Flura.
Nie zdążysz! Ha!
Dobra, miałam mieć pr, pr, patapim. Kiedy do pelu, kiedy slim, patapim, patapim.
Brr brr patapim.
Idealnie! Tak, pr, pr, patapim. Mam dobrą pamięć. O Jezu. Ej, dobra, czas na kradzież. Ale nubek. A! Jezu, ale nub. Serio? Nawet y, y, Reinino Tosterino? <gasps> A nie, to w sumie było so... Człowiek ma nuba. Mara, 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 gandum, mara, magim, madum. Tu ma za chłop dwa złote.
Bandito Bobrito.
Bandito, brabito?
Brr brr patapim.
Te, ten nie zarabia tyle? To ja muszę go chronić. Za wszelką dupę. O nie! Uf. A, tego to usuwam. Ha! sto pięćdziesiąt na sekundę. A ten dolfini też. O, za cztery minuty. Co to robi? Aha, dobra. Nic. Nawet nie mogę go uderzyć. Szympansini tralala rilili ralila. Szympansini tralala. Rilili la li la li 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 la li la. Dobra, mam dwie rzeczy, które już nie są mi potrzebne.
Liri li larila.
A nie, no żartuję. To są mi potrzebne na rebirth. To nie by było, jak mi dali tego Bonekę za w wersji gold. Albo diamond, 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 diamond. O, rege-, legendarny, re, e, e, legendarny.
Nubini Pizzanini.
O, to wyszedł. Wow. Ben. No, sto tysięcy. E, myszka mi nie działa.
Pipi kiwi.
Ja chyba wiem czemu. Gdzie mam kabel? O, tutaj mam kabel. Szybko.
Cappuccino assassino.
Cappuccino Assassina. Ballerina Cappuccina. Mini.
Burbaloni luli loli.
Burbaloni Luilino. Chwila, Burbaloni Luililoni? Nie przegapiłem, że... <gasps> Nie! Dobra, ma... <gasps> No i po dupie.
Bananita dolfinita.
Aha, tak się to mówi. Ty, nieźle, to ja wezmę to.
Pipi kiwi.
Nie będziesz mieć wszystkiego, bo ci prosta. Ty. Laguje. Jest.
Chef Crabracadabra. Chef Crabracadabra. Chef Crabracadabra.
O, za minutę.
Lirili larila.
Hmm. Ha. Ha, ha. Ha.
Lirili larila.
O nie! Szybko jedziemy do bazy!
Nubini pizzanini.
Kiedy nam coś ktoś próbuje ukraść? Mm. Może jak dropnę tralalero tralala. Ile on daje mi? Mm. Mm. O. Będzie mm, fajnie. <gasps> Bombardiro krokodiro? Cocofanto elefanto? On jest... Ojo!
Bananita dolfinita.
Ej, jak chciałem go? Ale już widzę Bonekę.
Boneca ambalabu.
Dobra, tutaj Bonekę wykasuję. Który tutaj teraz jest najgorszy? Mm.
O. O. O, teraz. O nie, moja baza. Run.
Orangutini ananassini.
Jakaś aura. O, sto pięćdziesiąt tysięcy. Co to za... Ken? Dobra. To jest fajne. U, tu jest jakiś candy tutaj na dole widać.
Svinina bombardino.
Ciekawe, co to oznacza. Nie wiem. Ale na pewno idę tam, bo widzę niebezpieczeństwo tutaj. A ja chyba już wiem, co to robi. Odwraca dzia- działanie chodzenia. Czyli, że się idzie w drugą stronę. Dobra, możemy lecieć. Fajnie by było, jakby laki dodali. No nie, w sumie jest. Żeby tutaj dali, tylko fajnie by było. Ciekawe, jakby to wyglądało.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Jak to się mówi? Peri, peri. O nie, nie mogę go kupić.
Bombardiro crocodilo.
Nie! Właśnie się zrespił Bombardiro Crocodilo, a on ma pięćdziesiąt Bombardini. Czemu? Ban... Ile to kosztuje?
Pandaccini bananini. Tigrilini watermelini.
I du. Nienawidzę tej gry. Czy mogę ukraść jakiegoś brainrota? Jeszcze jeden za milion był. Dobra, ale jak chcecie kolejny odcinek, widzowie, to napiszcie w komentarzach. Ja się z wami na razie żegnam. Do widzenia. Narka.